Siemanko, tu maKKaroniarz, a to jest kolejny odcinek serii Minecraft z modami, a zarazem film informacyjny. Yy, smutny, ponieważ niestety, ale musimy zakończyć yy, przygodę z tą paczką modyfikacji, ponieważ strasznie się crashuje. Teraz jakoś dziwnie, przyzwoicie chodzi, natomiast byłem w cave'ach, znalazłem diamenty yy, i no naprawdę szkoda mi tego wszystkiego, bo sporo rzeczy już mam. Spójrzcie sami. Aha, muszę przyciszyć dźwięki. Dam sobie nawet normal. Eee, tak. Mamy sporo rzeczy, naprawdę. I szkoda, że musimy zakończyć przygodę z tym save'em, ponieważ mamy piękny dom. Sami zresztą zobaczcie. Całkiem fajną paczkę, natomiast niestety zniszczenie praktycznie każdego bloku podczas przygody w cave'ach kończyło się. Nie wiem jak teraz, teraz akurat nie, ale kończyło się niezaładowaniem chunków. Mamy też e, mało F P S-ów, ale to dlatego mamy mało F P S-ów. No i niestety mm, będzie to koniec tego sezonu, koniec tego save, save'a, natomiast mm, tym, tym razem rzecz y, nieco bardziej radosna, czy coś takiego. Natomiast natychmiast po zakończeniu tego odcinka biorę się za tworzenie nowej paczki modów. Myślę, że będzie ona pod wersję jeden sześć cztery, ponieważ, jest, ponieważ chcę, żeby zawierała wszystkie, prawie wszystkie, prawie wszystkie, może nie będzie pięciu, y, modyfikacji, które były w tej serii i w pierwszym sezonie. Także będzie to około pięćdziesięciu modów i nie będziemy mieli shaderów, bo wtedy to już by mi w ogóle to nie chodziło zupełnie. Y, także nie będzie shaderów, natomiast y, będą inne ciekawe modyfikacje. Na przykład myślę, że wgram sobie Faithfula, nie wiem, chyba jest Faithful sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery, a skoro jest, to wykorzystam to. Także mm, myślę, że to na tyle w tym odcinku informacyjnym. Yy, nie będę mówił, że czy, czy jeżeli wam się ten film spodobał, yy, tylko jeżeli chcecie mi zapro-, o właśnie, o właśnie, o właśnie. Yy, takie błędy, albo czasami jeszcze poważniejsze, jak widzieliście pewnie w poprzednim filmie. Także nie powiem niczego, że jeżeli wam się ten film spodobał, to dajcie łapkę, ponieważ wyłączam oceny dla tego filmu, tylko komentujcie, yy, jakie jeszcze modyfikacje oprócz tych, które były w tym poprzednim sezonie, chcecie zobaczyć w kolejnej serii. Mm, powiem wam tylko tyle, że nie piszcie mi o modyfikacjach na biomy dodatkowe, ponieważ nie chcę mieć żadnych dodatkowych biomów z tego względu, że będę miał Better Dungeons, ponieważ pod wersję jeden sześć jest. Także mm, to by było w tym odcinku na tyle. I no i już mówiłem, piszcie komentarze, także na razie.